Witajcie na moim kanale, gdzie omawiamy najnowsze samochody i dzielimy się szczerymi opiniami. Dzisiaj przyjrzymy się Hondzie CR-V z 2026 roku, jednemu z najpopularniejszych SUV-ów na rynku. Ten model kontynuuje tradycję niezawodności Hondy, oferując nowoczesne rozwiązania, komfort i wydajność. Zaczynajmy od specyfikacji technicznych. Pod maską podstawowej wersji znajdziemy pierwszą. 5-litrowy turbodoładowany silnik czterocylindrowy o mocy 190 koni mechanicznych przy 6000 obrotach na minutę i momencie obrotowym 179 nanometrów. Silnik ten współpracuje z bezstopniową skrzynią biegów CVT, co zapewnia płynną jazdę i oszczędność paliwa. Wersje hybrydowe, takie jak Sport czy Trail Sport, wyposażono w układ hybrydowy o mocy do 204 koni mechanicznych, co pozwala na jeszcze lepszą efektywność. Zużycie paliwa w hybrydzie dochodzi do 40 mil na galon, co w przeliczeniu daje około piątą. 9 litra na 100 km w cyklu mieszanym. To imponujący wynik dla SUV-a tej klasy. Wymiary CR-V pozostają praktyczne. Długość około 469 cm, szerokość 186 cm i wysokość 169 cm. Prześwit wynosi 8 lutego cala, co ułatwia pokonywanie nierówności. Bagażnik oferuje pojemność do 2166 litrów po złożeniu siedzeń, idealną dla rodzin czy miłośników aktywnego wypoczynku. Dostępne są napędy na przód lub inteligentny system AWD z kontrolą w czasie rzeczywistym, który dostosowuje rozdział mocy w zależności od warunków drogowych. Przechodząc do funkcji, Honda CR-V 2026 roku jest bogato wyposażona. Standardowo otrzymujemy pakiet Honda Sensing, obejmujący systemy bezpieczeństwa jak ostrzeganie przed kolizją, automatyczne hamowanie awaryjne, wykrywanie pieszych, asystenta pasa ruchu i adaptacyjny tempomat. Wyższe trimy dodają monitorowanie martwego pola, asystenta parkowania i kamerę 360 stopni. Wnętrze to mieszanka komfortu i technologii, bezprzewodowa integracja Apple CarPlay i Android Auto, nawigacja wbudowana, ładowarka bezprzewodowa dla smartfonów oraz porty USB-C dla pasażerów z tyłu. System audio Bose w topowych wersjach zapewnia doskonałą jakość dźwięku, a fotele z ogrzewaniem i wentylacją, w tym tylne, podnoszą poziom luksusu. Trail Sport wyróżnia się terenowymi oponami, wzmocnionym zawieszeniem i stylistyką off-road, idealną dla przygód poza asfaltem. Cena startuje od około 32 315 dolarów za wersję LX, co czyni ją konkurencyjną wobec Toyoty RAV4 czy Subaru Forester. W porównaniu z rywalami, CR-V oferuje więcej przestrzeni, lepszą dynamikę i wyższą niezawodność według rankingów Consumer Reports. Teraz recenzje.
Według Car and Driver, CR V to komfortowy i przestronny SUV z poprawioną jakością jazdy, choć narzekają na brak niektórych gadżetów, jak wentylowane siedzenia w standardzie czy reflektory LED we wszystkich trimach. Edmunds chwali łatwość prowadzenia, imponującą oszczędność paliwa, dając mu wysokie noty za praktyczność. Użytkownicy na Reddit podkreślają dodatkowe funkcje w 2026 roku, jak 19-calowe felgi Continental, podgrzewane skórzane fotele z tyłu, aktywowane nogą bagażnik i wyższą moc. Jeden z właścicieli napisał, że po tygodniu jazdy udowodnił wyższość nad RAV4 dzięki komfortowi i przestrzeni. Consumer Reports wskazuje na poprawę komfortu jazdy, ale narzeka na pogorszenie przyspieszenia i ekonomii w porównaniu z poprzednikami. Kelley Blue Book docenia standardowe funkcje bezpieczeństwa, jak ostrzeganie przed zjechaniem z pasa i mitygację kolizji drogowych. Plusy to niezawodność, przestrzeń, technologia i efektywność hybrydy. Minusy obejmują brak niektórych luksusów w bazowych modelach i wyższą cenę hybryd. Ogólnie, to solidny wybór dla rodzin szukających wszechstronnego SUV-a.